Denerwuj się.
Tam idzie pani po rzeczy.
Aha, rozumiem.
Idzie po rzeczy i wraca. Gdzieś gdzie tam. Do syna, nie? Pani idzie.
Nie, do syna idę. Teraz idę do syna.
Myślałem, że pół litra pani kupi, balety będą.
Tak. No ci dom. Ja się tu, wiesz, wyskrobię.
Ale mąż panią wyjebał?
Ja się musiałem skrobać.
Z chaty?
Nie. Policja mi powiedziała, że nie mam tam zostać.
Czy coś pani chata, to oni mają do tego?
A to nie jest moja chata.
No to męża.
No.
No, to pani tam może mieszkać.
To nie jest moja chata. Tam, gdzie mój syn mieszka. Jechał.
Aha, aha, no, no.
Już raz wyjechała, nie?
To z tą z grubą chodzi taką przytuszy sobie. Nie?
No, z tą grubą.
<laughs> Lewera jest czysta, nie? <laughs> Takie dupsko ma, że oje.
Powiedzieli mi, że dzisiaj nie mam zostać w tym mieszkaniu, bo mnie za ciasno.
Mhm. To po co pani tam balety robi po nocy? Trzeba było iść do chaty i spać.
No widzisz? No widziałeś?
No. Problemu by nie było.
Nie?
No.
No.
Tak jest.
Na pewno.
No.
No.
Nie.
Chyba do ciebie się przyprowadzę.
A, to a ty ma wolną chatę?
No,
Ja muszę sobie sprzęgło zrobić.
No a to ma wolną chatę, nie? Pani no to tam może?
Pani Anton ma wolną chatę, ten tu kolega.
Pani
Dam, kurde.
On jest, on jest chętny na takie figli bligli.
będzie!
Jeszcze na, na stare baby to nie. Tutaj się, się przyprowadzę.
Gdzie?
Ale to pani jest sprawa.
Nie, tu nie.
Osiem, osiem dych, osiem dych za noc, bo to jest czteropiętrowa chata i ma pięć gwiazdek i ma system on inclusive.
A to jest twoja chata?
Ta! E, wynajmuję e, dychę za dzień i tak wynajmuję osiem dych i wie pani, siedem dych dla mnie, dyszkę pójdzie w plecy, ale tak, wie pani.
No, osiem dych jak pani da, to wstęp jest.
Nie? Ale aż mnie dupa swędzi.
Ty, no ale tam nie ma gazu.
A, nie dupa.
Nie ma wody.
No, ale nie, bo to jest...
Będzie, jak będzie padał deszcz, będzie taka woda, że...
Będzie woda.
Będzie woda. Ma pani balkon, może pani pojechać.
Ludzie nie.
Co mówiłeś?
Jak deszcz będzie padał, to będzie woda.
Chyba tak.
Ciepło jest, ogrzewanie za dnia, pani takie, nie? Mogę powiedzieć trzydzieści sześć stopni, nie? O jedenastej już będzie trzydzieści sześć stopni.
Ale ty jesteś mądry, chłopcze.
Schody, y, pierwsza klasa.
Ale...
No dajcie tego szpyka.
No nie mam właśnie.
Ale jakby pani chciała, nie, to trzeba, żeby pani zrobić takie warunki, nie? Budzik rano, nie? Puste flaszki będą się rozbijały w domu i będzie takie dzyń, dzyń, dzyń.
Wiesz co, młody?
Nie wiem.
Nie denerwuj mnie.
Nie denerwuj mnie, w sobotę mam cały dzień, niedzielę mam cały dzień.
Czasem się wrócą po mnie.
Gdzie?
Dupa.
No nie wiesz.
O kurde! Jasny gwincior.
Młody, podwieziesz mnie?
Nie, nie, bo nie ma pani to.
A nie, bo ty nie masz tam siedzonka.
No.
E, on nie ma sprzęgła.
Tu jeszcze działka, dobra.
To jest od S dwa, to jest tuningowe, to za podwóz...
O nie.
Biorę pięćdziesiąt pięć złotych za podwóz.
A kto jest tym?
Ja.
Ten.
Tu wie pani?
Ty młody?
O, tu wie pani? Kluczyki od, od demonka, no.
No widzę.
E,
Ale on ma wolną chatę, więc jak pani chce na coś tam.
ale wie pani, osiem, osiem dych, ja osiem... Pani, to jest czterogwiazdkowe, to nie ma takiej opcji w ogóle. Osiem dych musi pani dać punktu.
Wiesz co, nie denerwuj mnie.
O, ja dzwonię pod...
Mogę ci dać osiem dych.
No i dobra, otwieraj!
No.
Otwieraj, ziomuś, chatę.
Czekaj, kurwa, klucze mam.
Otwieraj.
No teraz nie mogę iść, bo mnie sprawdzą tej.
To niech pani do syna leci.
No.
No.
Nie, nie polecę, tylko pójdę.
To leci pani.
I by tylko ćwika daj.
Nie mam.
Nie wiem. Skurwysyns.
He?
Ty młody masz, nie?
Ja nie palę, ćwiczę kulturystykę.
Wiecie co, nie. No daj ćwika młody.
No ten.
No daj cmyka, młody, no.
Syn będzie miał.
Proszę, ja mam.
E, a to jest John, nie powiem, wolę
Ale, ale to zadychaj.
Nie?
Zadychaj.
Dycha, Maniu.
Teraz na skrócie pojedziecie.
Dziękuję.
Ruda Grażyna.
Oddam ci potem, jak będę mieć, nie?
Skrętów nie palę.
Bo bym miała, tylko sobie nie zrobiłam, bo nie zdążyłam. Bo przyjechali, bo przyjechali panowie policjanci.
A to na plany był tego?
Niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Tam na po...
Gdzie, gdzie Szymon tej?
Tytkę srej.
<laughs> You know
Wiem, gdzie jest Szymon tej, jak ty.
Daj wtytkę srej.
I palcami przebieraj.
W dupie kurwa mam.
Ale to w malinach się przebiera potem.
Malinę kurwa.
A ja wiem, gdzie jest Szymon tej.
Tej, no nie wiesz? No ja wiem kurwa, tam wiesz, nie? No to będę wiedział.
Gdzie Szymon?
Chyba już zdech.
W kiciu siedzi, nie?
A ja nie wiem. No kurde, mi się pytał, gdzie jest Szymon.
O, za te bajeczki to siedzi pewno.
No młody bo ci... Za czasne.
W Wiznie. Znaczy... Nie, ale tu...
On jest sprawdzem jutro.
He?
A co ty myślisz, że nie?
A jak się pani spyta, za ile tą lodówkę chcą sprzedać, bo ja bym kupił. Bo ja, wie pani, na grzyby zawsze, jeszcze tyle mam grzybów, że motor mi się nie mieści w wydech.
Ej, słuchaj na młodej.
No.
Ty mi tutaj czarujesz coś nie w tą stronę.
Nie czaruję pani w tą stronę.
Nie, nie, nie.
Bo on by chciał na takie tam...
Piglu, miglu. Niech pani nie pali, niech pani lepiej na siłownię idzie kulturystyka. Kulturystyka. Tutaj kolega jest mistrz kulturystyki. A W F prowadzi. Wie pani co? Ja mam kolegę, który zna kolegę, który zna właściciela tego osiedla. No.
Synek,
Co jest?
coś ci powiem.
No.
To na ba... <laughs>
Ty wiesz, ile ja mam lat?
osiem pięć dwa.
pięćdziesiąt. <laughs> Osiem lat.
Pięćdziesiąt to jest za mało.